Wściekłem się, gdy Gail w końcu weszła przez drzwi, spóźniona o 3 godziny i cuchnąca tanimi perfumami. Moje ręce trzęsły się, gdy starałem się zachować spokój, ale w środku byłem wulkanem gotowym do wybuchu. Gdzie, do cholery, byłeś? Warknąłem. Mój głos był niski i niebezpieczny. Gail ledwo na mnie spojrzała, zdejmując buty. Praca? Mac. Jak to wygląda? Praca. Przez 3 dodatkowe godziny? Bez choćby jednego telefonu. Wzruszyła ramionami, jakby to nie była wielka sprawa. Szef zapytał, czy mogę zostać dłużej. Płaci gotówką. Pomyślałem, że docenisz dodatkowe pieniądze. Chciałem jej wierzyć. Boże, chciałem. Ale coś w jej oczach, sposób, w jaki nie chciała spojrzeć mi w oczy, uruchomił w mojej głowie dzwonki alarmowe. Jaka praca jest płatna gotówką? Sprawdziłem zegarek, 2:00 w nocy. Gail błysnęła oczami. Taka, która daje nam jedzenie na stole, Mac. Masz z tym jakiś problem? Ja miałem z tym problem, i to duży. Ale musiałem wyjść na swoją zmianę za 10 minut i wiedziałem, że to nie jest rozmowa, którą możemy tak szybko zakończyć. Porozmawiamy o tym później, powiedziałem, chwytając klucze. Trzaśnięcie drzwiami za mną nie pomogło zbytnio rozluźnić mi kikuta. Jadąc do pracy, moje myśli wróciły do tego, jak tu trafiliśmy. Było 83, a recesja mocno nas uderzyła. Zostałem zwolniony z pracy w fabryce, a Gail, cóż, Gail nigdy nie przepadała za pracą. Przeżywaliśmy dzięki bezrobociu i wszystkim dorywczym pracom, jakie udało mi się znaleźć. Nie było to przyjemne, ale radziliśmy sobie. Potem Bobby, stary kumpel z liceum, rzucił mi koło ratunkowe. Dostałem trochę roboty budowlanej, powiedział pewnego wieczoru przy piwie. Pod stołem, jeśli chcesz. Nie będę mieszać się do twoich korzyści. Skorzystałem z okazji. To nie było wiele, ale zawsze coś. Pamiętam, jak spieszyłem się do domu tej nocy, chętny, by podzielić się dobrą nowiną z Gail. Ale kiedy wpadłem przez drzwi, szczerząc się jak idiota, Gail była w jednym ze swoich nastrojów. Spojrzała na mnie i zmrużyła oczy. Śmierdzisz piwem. Wypluła. Pijesz, kiedy ja jestem w domu i martwię się, jak zapłacimy rachunki. Próbowałem wytłumaczyć jej o Bobbim i pracy, ale Gail nie chciała o tym słyszeć. Była roztrzęsiona, a z doświadczenia wiedziałem, że nie da się jej powstrzymać, gdy już się rozkręci. Może gdybyś skończyła liceum, mogłabyś znaleźć prawdziwą pracę, warknęłam, natychmiast żałując tych słów. Twarz Gail zrobiła się biała, a potem czerwona. Och, to bogate, jak na ciebie. Pan Big Shot ze swoim dyplomem. Dużo dobrego nam to teraz robi, CEO. Przez jakiś czas tak sobie gadaliśmy, odgrzewając stare kłótnie i rozdrapując stare rany.
Kiedy się wyczerpaliśmy, wszelkie moje podekscytowanie nową pracą dawno już opadło. Tej nocy, leżąc w łóżku z Gail odwróconą do mnie plecami, nie mogłem przestać się zastanawiać, jak się tu znaleźliśmy. Kiedyś byliśmy szczęśliwi, prawda? A może to była kolejna rzecz, którą zabrała nam recesja? W końcu musiałem zasnąć, bo zanim się obejrzałem, mój budzik wyl i nadszedł czas, aby udać się na miejsce pracy. Gail już nie było, prawdopodobnie po to, aby uniknąć kolejnej kłótni. Pracując tamtego dnia z Bobbim, ciągnąc drewno i pocąc się w letnim słońcu, starałem się wyrzucić z głowy myśli o Gail i naszych problemach. Ale one wciąż wracały, jak woda znajdująca pęknięcia w tami. Wszystko w porządku, stary? Zapytał Bobby podczas przerwy na lunch. Wydajesz się być milion mil stąd. Wzruszyłem ramionami, biorąc długi łyk wody z butelki. Po prostu, wiesz, życie. Bobby skinął głową, rozumiejąc w oczach. Tak, słyszę to. Czasy są ciężkie wszędzie. Doceniałem współczucie Bobby'ego, ale nie byłem gotowy wylewać swoich żali. Zamiast tego zmieniłem temat, pytając o pracę i jak długo, jego zdaniem, mogłaby potrwać. Następne kilka tygodni wpadło w rytm. Pracowałem z Bobbim w ciągu dnia. Wracałem do domu wyczerpany do szpiku kości, a Gail i ja tańczyliśmy wokół siebie jak ostrożne koty. Rozmawialiśmy, ale tak naprawdę się nie komunikowaliśmy. Pewnego dnia Gail wpadła przez drzwi. Gdy przygotowywałam kolację, jej twarz rozświetliła się jak choinka. Mac, Mac, nie uwierzysz! Wykrzyknęła, niemal podskakując na palcach. Odwróciłam się od kuchenki, unosząc brwi. Co cię tak rozpaliło? Mam pracę. Uśmiechnęła się promiennie, obejmując mnie. Na chwilę zapomniałem o naszych ostatnich napięciach. Odwzajemniłem uścisk, uśmiechając się. Świetnie, kochanie. Gdzie? Jej uśmiech trochę zbladł. To, cóż, to w Starlight Motel. Nocna zmiana. Mój własny uśmiech zamarł. Starlight nie był znany ze swojej porządnej klienteli. Starlight. Gail, czy to bezpieczne? Machnęła ręką, by rozwiać moje obawy. Och, nie bądź takim zamartwiaczem. To tylko praca biurowa. Rejestruj ludzi, odbieraj telefony. Bułka z masłem. Nie byłem przekonany. Ale w nocy. W tej okolicy? Oczy Gail trochę się zahartowały. Kochanie, nikt, naprawdę nikt, nie przychodzi do biurka po północy. Wszystko będzie dobrze. Chciałem się jeszcze bardziej kłócić, ale zdecydowany układ jej szczęki powiedział mi, że to nic nie da. Poza tym potrzebowaliśmy pieniędzy. Więc przełknęłam wątpliwości i starałam się być wspierająca.
No cóż, gratulacje, powiedziałam, wymuszając uśmiech. Kiedy zaczynasz? Jutro wieczorem, odpowiedziała, jej podekscytowanie powróciło. Och, Mac, to wszystko dla nas zmieni. Zobaczysz. Kiedy patrzyłem, jak praktycznie wylatuje z kuchni, nie mogłem pozbyć się uczucia, że wszystko zaraz się zmieni. Jasne. Po prostu nie byłem pewien, czy będzie to na lepsze. Pierwsze kilka tygodni nowej pracy Gail wydawało się w porządku. Pieniądze były trochę łatwiejsze, a ciągłe napięcie w naszym domu trochę zelżało. Ale zaczęłam zauważać zmiany u Gail. Na początku były to drobne rzeczy. Nowe ubrania, bardziej wymyślny makijaż. Zaczęła częściej chodzić do salonu, żeby zrobić sobie paznokcie. Kiedy o to pytałam, tylko się uśmiechała i mówiła, że dziewczyna musi wyglądać jak najlepiej, prawda? Ale to było coś więcej. W jej chodzie było coś nowego, pewność siebie, błysk w oku, którego nigdy wcześniej nie widziałam. To mnie jednocześnie pociągało i denerwowało. Pewnej nocy, gdy leżeliśmy w łóżku, postanowiłem poruszyć ten temat. Jak idzie praca? Naprawdę? Gail odwróciła się do mnie, a na jej ustach pojawił się tajemniczy uśmiech. To jest interesujące. Nigdy z tobą o tym nie rozmawiałem, ale w motelu jest wiele do zobaczenia. Co to znaczy? Zapytałem, czując, jak w moim żołądku tworzy się węzeł. Ona tylko wzruszyła ramionami i przewróciła się. Nic, kochanie. Idź spać. Ale nie mogłam spać. Mój umysł pędził, wyobrażając sobie najróżniejsze scenariusze. Co dokładnie Gail widziała w tym motelu? I dlaczego nie chciała o tym rozmawiać? Następnego ranka, gdy Gail szykowała się do wyjścia na zakupy, zauważyłam, że grzebie w swojej torebce. Wypadła jej paczka gotówki, o wiele więcej niż powinna mieć z pensji w motelu. Moje serce prawie stanęło, gdy zobaczyłam tę gotówkę. Podniosłam ją, starając się utrzymać spokojny głos. Gail, skąd to się wzięło? Wyrwała to z powrotem, wpychając do torebki. Wskazówki, Mac. Zdziwiłbyś się, jak hojni potrafią być niektórzy ludzie. Chciałem jej wierzyć. Boże, chciałem. Ale dręczące mnie wątpliwości nie chciały ustąpić. To strasznie dużo wskazówek dla nocnego recepcjonisty. Oczy Gail błysnęły niebezpiecznie. Co sugerujesz? Nie sugeruję niczego, powiedziałem, wycofując się. Jestem po prostu zaskoczona. To wszystko. Prychnęła, chwytając klucze. No, nie bądź. Mówiłem ci, że ta praca zmieni wszystko dla nas. Może po prostu powinieneś być wdzięczny. Drzwi zatrzasnęły się za nią, zostawiając mnie tam stojącego, czując się jak głupiec. Wdzięczny? Jasne.
Raczej podejrzliwy jak cholera. Tej nocy nie mogłem spać. Przewracałam się z boku na bok, a słowa Gail odbijały się echem w mojej głowie. Kiedy zadzwonił mój budzik, podjęłam decyzję. Zamierzałam dowiedzieć się, co naprawdę dzieje się w tym motelu. Zadzwoniłem do Bobby'ego i powiedziałem mu, że potrzebuję wolnego wieczoru. Nie zadawał pytań, tylko powiedział: dasz radę, stary. Wszystko w porządku? Mam nadzieję, że tak, mruknąłem, nie wierząc w to ani przez sekundę. Poczekałem, aż Gail pójdzie na swoją zmianę. Wskoczyłem do ciężarówki i pojechałem w stronę gwiazd. Moje dłonie pociły się na kierownicy, gdy wjechałem na miejsce po drugiej stronie ulicy, poza zasięgiem wzroku biura motelu. Przez pierwszą godzinę nic się nie działo. Zaczynałem czuć się jak idiota, siedząc tam i szpiegując własną żonę. Ale wtedy ją zobaczyłem. Gail wyszła z biura, rozejrzała się ukradkiem, po czym pośpieszyła ulicą. Opadłem na siedzenie, gdy przechodziła, a moje serce waliło. Nie zmierzała do domu. Nie. Szła w stronę Kitty Cat Club, obskurnego klubu ze striptizem kilka przecznic dalej. Co do cholery. Patrzyłem oszołomiony, jak znika w środku. 10 minut później wyszła i wróciła do motelu. Ten schemat powtarzał się kilka razy w ciągu nocy. Poczułem się chory. Co Gail robiła w klubie ze striptizem? Czy ona to robiła? Nie, nie mogłem nawet o tym myśleć. Ale dowody były tuż przede mną. Około 3 rano zobaczyłem, jak ciężarówka Bobby'ego wjeżdża na parking motelu. Co on tu robił? Patrzyłem, jak wysiada i kieruje się prosto do biura. Mój umysł się kręcił. Bobby i Gail. Nie, to niemożliwe. Bobby był moim przyjacielem. Nie zrobiłby tego. Ale z drugiej strony myślałem, że znam też moją żonę. Miałem wysiąść z ciężarówki i skonfrontować się z nimi, gdy Bobby wrócił. Rozejrzał się, dostrzegł moją ciężarówkę i podszedł. Opuściłem szybę. Moje usta były suche. Bobby, co ty tu robisz? Pochylił się. Jego twarz była ponura. Mógłbym zapytać cię o to samo, Mac. Ale myślę, że oboje wiemy, dlaczego tu jesteśmy. Skinąłem głową, nie ufając sobie na tyle, by mówić. Bobby westchnął. Ona jest tancerką, Mac. Jej pseudonim sceniczny to Desiree i jest w tym całkiem dobra. Świat zdawał się przechylać na swoją oś. Złapałem kierownicę, żeby się uspokoić. Tancerz. Masz na myśli Tak, powiedział Bobby cicho. Przepraszam, stary. Widziałem ją tam w zeszłym tygodniu, kiedy spotykałem się z kumplem. Nie wiedziałem, jak ci to powiedzieć. Czułem, że zaraz zwymiotuję. Czy wszyscy wiedzą? Czy ja jestem ostatni, który się dowie? Bobby pokręcił głową. Nie sądzę. Słuchaj, Mac, co zamierzasz zrobić? Siedziałem tam przez długą chwilę, próbując wszystko przetworzyć. Moja żona rozbierała się w jakimś obskurnym klubie. I kto wie, co jeszcze mogłaby robić za pieniądze. Nie wiem, Bobby, powiedziałem w końcu. Szczerze mówiąc, nie wiem. Bobby położył mi rękę na ramieniu. Cokolwiek postanowisz, będę cię wspierał, stary. Jeśli czegoś potrzebujesz, po prostu powiedz słowo. Skinąłem głową, wdzięczny za jego wsparcie. Dzięki. Ja chyba muszę wrócić do domu i pomyśleć. Droga powrotna była rozmazana. Mój umysł pędził, odtwarzając każdą rozmowę, każdą kłótnię, każdy podejrzany moment z ostatnich kilku miesięcy. Nie skonfrontowałem się z Gail, kiedy wróciła do domu tego ranka. Nie mogłem stawić jej czoła, nie mogłem znieść słuchania kłamstw lub wymówek, jakie mogłaby wymyślić. Zamiast tego udawałem, że śpię, słuchając, jak porusza się po domu. Przez kilka następnych dni przechodziłem przez ruchy naszego wspólnego życia, cały czas czując, że mieszkam z obcą osobą. Gail musiała wyczuć, że coś jest nie tak, ale nie naciskała. Może bała się tego, co mogę wiedzieć. Wiedziałam, że muszę coś zrobić, ale byłam sparaliżowana. Część mnie chciała złapać czadę i po prostu uciec, zostawić cały ten bałagan za sobą. Inna część chciała skonfrontować się z Gail, krzyczeć, wściekać się i żądać odpowiedzi. Ale racjonalna część mojego mózgu wiedziała, że potrzebuję więcej informacji, zanim podejmę jakiekolwiek kroki. Tak oto znalazłem się siedząc naprzeciwko państwowego śledczego, wylewając swoje żale na temat wszystkiego, co widziałem i podejrzewałem. Facet słuchał cierpliwie, robił notatki i kiwał głową. Kiedy skończyłem, odchylił się na krześle, patrząc na mnie ze współczuciem. Od jakiegoś czasu mamy oko na ten motel i klub. Podejrzewany krąg prostytucji. Twoje informacje mogą być bardzo pomocne. Poczułem mieszankę ulgi i strachu. Co się teraz stanie? Twarz śledczego stała się poważna. Teraz badamy sprawę. Budujemy naszą sprawę. I to jest koniec twojego zaangażowania. Przepraszam, dzieciaku. Widać, że ją kochałeś. Skinąłem głową, czując się otępiały. Tak, zrobiłem to. Naprawdę. Po prostu.
Nie wiem już, kim ona jest. Kiedy wychodziłem z biura, czułem się, jakbym szedł we mgle. Mój świat stanął na głowie i nie miałem pojęcia, jak to napisać. Następny miesiąc był piekłem. W pracy wykonywałam ruchy, ledwo mogąc się skupić. W domu napięcie między Gail a mną było tak gęste, że można było je kroić nożem. Wiedziała, że coś jest nie tak, ale nigdy nie pytała. Może bała się odpowiedzi. Potem nadeszła noc nalotu. Byłem w domu z Chadem, gdy zadzwonił telefon. To był Bobby. Mac, włącz wiadomości, powiedział, jego głos był naglący. Właśnie napadają na Starlight i Kitty Cat. Włączyłem telewizor i tam to było. Migające światła, wszędzie policjanci. I tam, wypuszczona w kajdankach, była Gail. Chad spojrzał na mnie. W jego oczach było widać konsternację. Tato, czy to mama? Przełknęłam ślinę, próbując znaleźć odpowiednie słowa. Jak wytłumaczyć coś takiego dziecku? Synu, twoja matka zadała się z kilkoma złymi ludźmi i zrobiła kilka złych rzeczy. Teraz nie chce mieszkać z nami, więc jesteśmy sami. To było kłamstwo, oczywiście. Nie miałam pojęcia, czy Gail chciała z nami mieszkać, czy nie. Ale w tamtej chwili było to najlepsze, co mogłam zrobić, aby chronić mojego chłopca przed brutalną rzeczywistością tego, co się działo. Następne kilka tygodni to był wir przesłuchań policyjnych, spotkań z prawnikami i nieprzespanych nocy. Złożyłam pozew o rozwód niemal natychmiast, zdeterminowana, aby uzyskać pełną opiekę nad Chadem. Gail nie ułatwiała sprawy. Nasze pierwsze spotkanie z prawnikami było, delikatnie mówiąc, napięte. Gail weszła, jakby była właścicielką tego miejsca, cała fałszywa brawura i bunt. Ale widziałem strach w jej oczach. Nie musisz tego robić, Mac, powiedziała niskim głosem. Możemy to rozwiązać. Pokręciłem głową, zacisnąłem szczękę. Nie ma nic do rozwiązania, Gail. To koniec. Jej oczy błysnęły. Nie możesz zabrać mi mojego syna. Wtedy straciłam nad sobą kontrolę. Twój syn. Ten, którego co noc porzucałaś, żeby tańczyć dla nieznajomych? Ten, którego narażałaś na niebezpieczeństwo swoimi zajęciami. Gail wzdrygnęła się, jakbym ją uderzyła. Dobrze. Przysunęłam się bliżej. Mój głos był ledwie głośniejszy od szeptu. Jeśli będziesz się temu sprzeciwiać, Gail, wyjdzie na jaw wiele brudnych sekretów, o których myślisz, że nie wiem.
Kiedy skończę, każdy sędzia przy zdrowych zmysłach wyda mi nakaz sądowy, który zabroni ci widywać się z synem. Widziałem, jak z niej uchodzi wola walki. Wiedziała, że ją przyparłem do muru. Czego chcesz? Zapytała pokonana. Pełna opieka, powiedziałem stanowczo. Dostaniesz nadzorowane wizyty, kiedy powiem, że to w porządku. I trzymaj się od nas z daleka, jeśli nie. Skinęła głową powoli, a łzy napłynęły jej do oczu. Przez chwilę prawie jej współczułem. Prawie. Postępowanie rozwodowe przebiegło potem na szczęście szybko. Gail nie kwestionowała niczego, prawdopodobnie licząc na uniknięcie chaotycznego procesu, który wyjawiłby wszystkie jej brudy. W ciągu kilku miesięcy wszystko się skończyło. Miałam Chadę, a Gail... Cóż, Gail miała swoją wolność, jeśli to było coś warte. Życie toczyło się dalej. Chad i ja wpadliśmy w nową rutynę, tylko my dwoje. Nie było łatwo być samotnym ojcem, ale daliśmy radę. Rzuciłem się w wir pracy, zdecydowany zapewnić Chadowi stabilne życie, na jakie zasługiwał. Mijały lata. Chad wyrósł z zagubionego małego chłopca na silnego, pewnego siebie młodego mężczyznę. Zacząłem znowu umawiać się na randki, ostatecznie poślubiając ponownie cudowną kobietę o imieniu Katy. Była wszystkim, czym Gail nie była, stała, uczciwa, kochająca. A potem, zupełnie niespodziewanie, Chad zrzucił na nas bombę. Miał 24 lata, świeżo po studiach, gdy ogłosił, że chce poślubić swoją dziewczynę, Pam. To świetna wiadomość, synu. Powiedziałem, szczerze się za niego cieszę. Kiedy ją poznamy? Chad poruszył się niespokojnie. No cóż, o to właśnie chodzi, tato. Ty już znasz jej rodzinę. Podniosłem brew. O, jak ci się podoba? Wziął głęboki oddech. Mama Pam. Nazywa się Hani. Kiedyś pracowała z mamą. W klubie. Świat zdawał się przechylać na swoją oś. Kochanie. Pamiętałem ją z policyjnych raportów, jedną z kobiet aresztowanych obok Gail. A teraz jej córka wychodziła za mąż za mojego syna. Czy Pam wie? Zapytałem, a mój głos był napięty. O tym, co się stało. Chad skinął głową. Tak, ona wie. Rozmawialiśmy o tym naprawdę dużo. Ona nie jest swoją mamą, tatą. Tak jak ja nie jestem swoim. Siedziałem tam przez długi moment, przetwarzając. Potem spojrzałem na mojego syna. Naprawdę na niego spojrzałem. Nie był już tym zagubionym małym chłopcem. Był mężczyzną, podejmującym własne decyzje. Dobrze, powiedziałem w końcu. Kiedy jest kolacja zaręczynowa? Kolacja była, delikatnie mówiąc, interesująca. Hani była tam, wyglądając starzej, ale wciąż rozpoznawalna ze zdjęć policyjnych, które widziałem lata temu.
Wydawała się szczerze szczęśliwa z powodu Pam i Chade, a ja musiałem przyznać, że Pam była słodką dziewczyną. Kiedy siedzieliśmy tam, prowadząc niepogawędki i próbując ignorować słonia w pokoju, nie mogłem powstrzymać się od zastanawiania się, gdzie jest Gail. Czy wiedziała o tym? Czy będzie na ślubie? Dzień ślubu nadszedł szybciej, niż się spodziewałem. Stałem przed lustrem, poprawiając krawat po raz setny, gdy weszła Katy. Wyglądasz przystojnie, powiedziała, wygładzając moje klapy. Jak się trzymasz? Westchnąłem, spotykając jej oczy w odbiciu. Szczerze, nie wiem. Cieszę się z powodu Chade. Naprawdę. Ale martwisz się o spotkanie z Gail, dokończyła za mnie Katy. Skinęłam głową. Dostaliśmy wiadomość, że Gail będzie uczestniczyć w ceremonii, zachowując niski profil. To będzie pierwszy raz, kiedy ją zobaczę od lat, cokolwiek się stanie, powiedziała Katy, ściskając moją dłoń, jestem tutaj z tobą. Ceremonia była piękna. Chad wyglądał tak dorośle w smokingu, a Pam promieniała w swojej białej sukience. Kiedy patrzyłam, jak składają przysięgę, poczułam przypływ dumy zmieszany z ukłuciem smutku. Mój mały chłopiec był już dorosły, zakładał własną rodzinę. Dopiero na przyjęciu w końcu ją zobaczyłem. Gail stała z boku, popijając kieliszek szampana, wyglądając starzej, zmęczona. Jej oczy spotkały się z moimi przez pokój i przez chwilę było tak, jakby czas w ogóle nie minął. Wymówiłem się od rozmowy, której słuchałem półgłosem, i podszedłem do niej. Z bliska mogłem zobaczyć uszy wyryte na jej twarzy, ciężar żalu w jej oczach. Cześć, Mac, powiedziała cicho. To miło cię widzieć. Skinęłam głową, nie ufając sobie na razie na tyle, by przemówić. Staliśmy tam w niezręcznej ciszy przez chwilę, zanim Gail znów się odezwała. Chad wygląda tak przystojnie. Świetnie sobie z nim poradziłeś. Dzięki, dałem radę. On jest dobrym dzieciakiem. Człowieku, mam na myśli. On jest dobrym człowiekiem. Gail skinęła głową. Jej oczy zaszły mgłą. Wiem, że nie mam prawa pytać, ale... Myślisz, że moglibyśmy porozmawiać? Prywatnie. Są rzeczy, które muszę powiedzieć. Część mnie chciała odmówić, odejść i zostawić przeszłość w przeszłości. Ale inna część, część, którą myślałem, że dawno temu pochowałem, była ciekawa. Po tylu latach, co Gail mogłaby mieć do powiedzenia? W porządku, powiedziałem w końcu. Ale zrób to szybko. Nie chcę przegapić zbyt wiele z przyjęcia. Znaleźliśmy cichy zakątek ogrodu poza salą przyjęć. Gail usiadła na ławce, a ja oparłem się o drzewo, zachowując dystans. Jestem ci winna wyjaśnienie, zaczęła Gail, jej głos drżał. Wiem, że lata za późno, ale...
Musisz zrozumieć, dlaczego zrobiłam to, co zrobiłam. Skrzyżowałam ramiona, kradnąc samą siebie. Dobrze. Słucham. Gail wzięła głęboki oddech. Zrobiłem to dla pieniędzy, Mac. Przez całe życie żyliśmy w biedzie i zmagaliśmy się z problemami. Nagle miałem szansę zarobić prawdziwe pieniądze. Na początku to był tylko taniec. Ale potem... Urwała, a ja poczułam, jak w mojej piersi narasta mieszanka gniewu i litości. A potem co, Gail? Co się stało? Wtedy stałam się chciwa, przyznała. Jej głos był ledwie głośniejszy od szeptu. Pieniądze były dobre, a ja lubiłem uwagę, władzę. Mówiłem sobie, że to wszystko dla nas, dla Chade, ale to było kłamstwo. Zrobiłem to dla siebie. Słuchałem, jak opowiadała swoją historię. Jak była zmuszana na początku, ale potem chętnie kontynuowała. Jak pieniądze i styl życia stały się uzależniające. Jak straciła z oczu to, co naprawdę się liczy. Padłam ofiarą chciwości i głupoty, powiedziała w końcu, patrząc mi w oczy. I kosztowało mnie to wszystko. Zajęło mi lata, żeby się z tym pogodzić, ale poszedłem dalej. Teraz mam klub dżentelmenów. Legalny interes, żadnych śmiesznych rzeczy. Sięgnęła do torebki i wyciągnęła wizytówkę, podając mi ją. Wziąłem ją odruchowo, nie wiedząc, co powiedzieć. Nie proszę o wybaczenie, Mac, powiedziała Gail, wstając. Wiem, że na nie nie zasługuję. Po prostu potrzebowałam, żebyś poznał prawdę. Wszystko. Skinąłem głową, wciąż przetwarzając wszystko, co opowiedziała. Dziękuję, że mi powiedziałaś, dałem radę. Gail uśmiechnęła się do mnie smutno. Żegnaj, Mac. Bardzo wątpię, że kiedykolwiek cię jeszcze zobaczę, więc żyj dobrze. Kochaj swoją żonę i córkę i chroń je tak dobrze, jak potrafisz. Gdy patrzyłem, jak odchodzi, poczułem, jak ciężar spada mi z ramion. Gniew i ból, które nosiłem w sobie przez tak długi czas, zaczęły się rozpraszać, zastąpione poczuciem. Nie przebaczenia, dokładnie, ale zrozumienia. Wróciłam na przyjęcie, gdzie Katy tańczyła z naszą córką Melody. Gdy patrzyłam, jak wirują i śmieją się, poczułam przypływ miłości i wdzięczności. Wszystko w porządku? Zapytała Katy, gdy do nich dołączyłam. Skinąłem głową, przyciągając ją bliżej. Tak, tak, tak jest. Później tej nocy, gdy Katy i ja szykowaliśmy się do snu, opowiedziałem jej o mojej rozmowie z Gail. Jak się z tym wszystkim czujesz? Zapytała łagodnym głosem. Przez chwilę się zastanawiałem. Szczerze, czuję się wolny. Jakbym w końcu mógł uwolnić się od całego tego gniewu i bólu. To nie zmienia tego, co się stało, ale Nie wiem. Pomaga. Katy się uśmiechnęła, ściskając moją dłoń. Cieszę się, Mac. Zasługujesz na spokój. Właśnie wtedy Melody wpadła do naszego pokoju. Jej oczy błyszczały podekscytowaniem. Mamo! Tato! Mam wieści! Odwróciliśmy się do niej, unosząc brwi. Co się stało, kochanie? Zapytałem. Uśmiechnęła się, podnosząc lewą rękę, by odsłonić błyszczący pierścionek. Jake się oświadczył. Bierzemy ślub. Gdy Katy piszczała i przytulała Melody, nie mogłam powstrzymać się od śmiechu. Zaczynamy od nowa, pomyślałam. Kolejny ślub. Kolejna szansa na stworzenie nowych wspomnień, na zbudowanie rodziny, którą stworzyliśmy. Życie, jak zdałem sobie sprawę, ma zabawny sposób na zataczanie pełnego koła. Ale tym razem byłem gotowy na wszystko, co miało nadejść. Jeśli masz ukończone 18 lat, nie przegap nadchodzącej historii i pamiętaj, aby kliknąć przycisk lubię to, aby okazać swoje wsparcie. Dziękuję.